Witam, pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem, Daszbur, po leśniczemu. To jest mój nóż USMC Kandahar z piłką, tu jest moja manierka, plecak holenderski, który doradził mi leśny towarzysz, serdecznie go pozdrawiam. Może nie pasuje mówić po imieniu, tu racja żywnościowa zjedzona. Tu jest Polish lavvu, pałatka, może uda mi się przyciemnić ekran, bo to jest słońce wali. Nie jest ona zbytnio naciągnięta. Fakt faktem, że tą szpilkę mógłbym spokojnie tu przeciągnąć. Tą szpilkę tam. Pamiętajmy, że to jest brezent. Proszę Państwa, to jest brezent. Brezent ma tą przewagę, że nie przemoknie, jest pancerny na uszkodzenia, ale pamiętajmy też, że brezent jest dużo cięższy, gdy zmoknie. A stelaż możemy zrobić z porządnego patyka. Także po skończonym biwaku, no trochę gorąco jest, tak że nie chce mi się jeść. Został mi gulasz angielski, batonik, no i dżem jagodowy, to może mamie wezmę. Także o, tu jest po podgrzewaczu. Ogólnie ktoś się zapytał, czy jestem w lesie nocą. Oczywiście. O pierwszej w nocy jestem, o drugiej, o trzeciej, o czwartej, zimą już. Pamiętam, jak koczowałem przy ognisku o drugiej w nocy. Także jest to dosyć fantastyczny klimat, ponieważ wyrabia taką wspaniałą energię. Przebywanie w lesie w ogóle daje takie poczucie innego powietrza, chłodnego, że czujemy się lepiej, czujemy się, w ogóle oddychamy świeżym powietrzem, nie oddychamy tymi spalinami, tymi wszystkimi autami. To jest w ogóle coś jak właściwości lecznicze lasu, no ale o tym nagram ostatni, nie ostatni, tylko kolejny odcinek może. No bo ja się lubię przytulać do drzew, moje drzewo. Wiem, takie zboczenie zawodowe. Pałatka jest, wehikuł czasu jest. Bushcraft może kogoś to zdziwić, czemu się tym zajmuję. Po prostu kocham las. Jest to dla mnie coś niesamowitego. Tu sobie nogawkę wciągnę. Nie, to już takie coś mi wyskoczyło w buty. Po prostu dla mnie to jest przebywanie w lesie, to jest coś niesamowitego, coś, co kocham, coś, co uwielbiam. Takie moje zamiłowanie do lasu, pasja do lasu, która ciągnie się latami, będzie się ciągała, przepraszam, odbija mi się po tej racji żywnościowej. No to co, wracamy do miejsca obozowiska i pozdrawiam Państwa, Daszbur.